Dzień dobry, widzowie. Dziś krzyczymy równo o 23:34. Ło, weź mi prowadź. Och.
Gdzie idziemy?
Na dół. Sprawdzę ciągle godzinę. A w sumie.
Ja mam sprawdzić, czy ty sprawdzasz?
Co?
Ja mam sprawdzać, czy ty sprawdzasz?
A w sumie nie, ja ustawiłem stoper. Dziś będziemy drzeć mordę na cały głos. Za chwilę.
Cześć.
Cześć. O, tutaj. I zrobię sobie taki jeden żart. Tylko niech wybije ta godzina 23:35. Widzieliśmy na YouTubie. Znaczy mój kolega, bo ja u niego nocuję. I no chcemy to zrobić. O kurde, ćma.
Idziemy na środek plaży.
Mhm.
I idziemy na środek plaży i drzemy mordy. Wakacje!
Ej, ja.
Pod pięknym niebem gwiazd.
<laughs>
Ej, w sumie poobserwujemy sobie gwiazdy po tym filmie?
Dobra.
Naprawdę ładne niebo jest, piękne.
Mhm.
Walić Grow a Garden.
<laughs> No w sumie, no tak, no.
Gwiazdy lepsze. Grow a Garden można zagrać zawsze i zdobyć permastyczne Candy Apples, ale za te gwiazdy takie to się raz na jakiś czas zobaczy.
Nie, Nie, i tak ten wszystko Seedzie, co najlepsze kupiłem, a akurat.
No właśnie. Mamy tu fleloje. Dobra, ale w sumie nie gadajmy.
Wakacje! Wakacje! O, dopiero teraz.
Wakacje!
Wakacje!
Mamy wakacje!
Tak! W końcu! Koniec szkoły! Tak! Jest fair. Ty, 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 ty. Wakacje! Po wkładzie, kiedy nie wypiję coli. Tf. Po wkładzie, kiedy wypiję kolę. Go, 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 go. Ty, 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 ty. Ale w sumie w środku nocy się zaczęły wakacje. O kurde, badam. Ja wiem.
To co, do domu?
Jeszcze poobserwujemy sobie te gwiazdy?
No. Nie, tutaj nie widać, ale jak przybliżę.
Ach.
A w dupie.
Widzisz tą najjaśniejszą? To jest Wenus.
Ja mam niski poziom baterii. Nie mogę włączyć. Łuki.
Ale pięknie.
Jep. Oh, ale ładne gwiazdy.
No. Jesteśmy na teraz reklama. Jesteśmy na miejscowości Błękitka. Polecamy. Przyjdźcie na wakacje, bo otwarty sezon. Woda ciepła, wszystko ciepłe. Koniec reklamy. Dobra. Ach, co, robimy cięcie?
Dobra, no to trzymajcie się, widzowie, miłych wakacji.
Narsa tutaj kładzikowy i Leon.
Nie zmarnujcie jakiegoś głupiego czasu na jakieś słabe rzeczy. Bawcie się dobrze, miłych wakacji, miłego odpoczęcia od tej głupiej budy.
No wreszcie macie jeszcze jedna rzecz. Spalcie ćwiczenia jak najszybciej. To jest rytuał. Spalić ćwiczenia, których już się nie da oddać. I będzie Sigma.
No to trzymajcie się, widzowie. No i miłych wakacji. Cześć.
Narka.